Pewnie zapyta ktoś, dlaczego siedzę sobie tutaj w ciepełku, a nie stoję koło samochodu, który naprawdę bardzo, bardzo pokochałem. No dlatego, że właśnie jest potwornie zimno, zamarzają ręce, no i niektórzy mówią, że nawet mózg zamarza przy takiej temperaturze. Dlatego jestem tutaj i będę opowiadał o samochodzie, o którym powiedziałem, że się w nim zakochałem. Nie trudno się zakochać zresztą w aucie, które robi tak znakomite wrażenie już na początku, kiedy do niego wsiądziecie, kiedy ogarniecie oczami deskę rozdzielczą i zobaczycie, że jest tam wszystko, co jest potrzebne człowiekowi i co najważniejsze, wszystko jest w takim miejscu, w którym powinno być. Żadnej komplikacji na desce rozdzielczej, mimo że samochód bardzo skomplikowany. Samochód ma dwa silniki, spalinowy i elektryczny. Sumaryczna moc tych dwóch silników to 223 konie. Dostajecie je do dyspozycji wtedy, kiedy jest to potrzebne, czyli kiedy naciśniecie pedał gazu, a właściwie chyba akcelerator, bo i prąd, i spalina. Zatem wtedy ta cała moc jest dostępna. Samochód ma trzy tryby jazdy. Ekologiczny, taki trochę spokojniejszy i też oszczędny, sport, oznaczony literką S i Sport Plus. W momencie, kiedy uruchamiacie te dwie opcje, Sport i Sport Plus, deska rozdzielcza zmienia się nieco, robi się taka bardziej czerwonawa, widać wtedy, że moc drzemie w samochodzie. Jak już wspomniałem o desce rozdzielczej, to jest na niej parę rzeczy, które mnie mile zaskoczyły. Po pierwsze zegarek analogowy, który znalazł się na środku deski rozdzielczej, totalnie elektronicznej. To bardzo miły gest w stosunku do ludzi, którzy chcieliby zobaczyć coś takiego swojskiego. No i jeszcze jedna rzecz to zegar obrotomierza, ten, o którym mówiłem, że zmienia swój kolor. W momencie, kiedy naciskacie stosowny przełącznik, odsuwa się na bok, odsłaniając pokłady innych informacji. W pierwszej chwili myślałem, że to jest jakaś sztuczka elektroniczna, że może na ekranie coś się przesuwa. Okazało się, że nie. To przesuwa się tak naprawdę, to przesuwa się za pomocą jakiegoś malutkiego silniczka elektrycznego, którego w czasie jazdy nie słychać, ale kiedy wyłączycie wszystkie odbiorniki i radio, będzie to zauważalne, że tam jakiś silniczek tym steruje. Jak już wspomniałem o radiu, to też warto powiedzieć, że nagłośnienie w samochodzie jest bardzo, bardzo dobre. Mnóstwo głośników, nawet już przestałem je liczyć w pewnym momencie, włącznie z subwooferem, oczywiście miejsce na płyty kompaktowe czy MP3, oczywiście wejścia wszelakie dla urządzeń, na których można pozbierać sobie ulubione nagrania i wetknąć i potem już odtwarzać, czyli MP3. Jest także Wi-Fi na pokładzie, własne Wi-Fi, zatem osoba jadąca na tylnym siedzeniu będzie miała przyjemność korzystania z komputera w czasie jazdy, będzie mogła być cały czas online. Jak już wspomniałem o tylnych siedzeniach, to pewna wada samochodu.
To, że karoseria jest tak zbudowana, sprawia, że przy wsiadaniu na tylne siedzenie no, trzeba trochę uważać, żeby się nie uderzyć głową w krawędź dachu. No ale po jednym uderzeniu człowiek już będzie o tym pamiętał i następnym razem się troszeczkę skuli, jakoś tam wejdzie i usiądzie w bardzo wygodnym siedzeniu, skórzanym zresztą, które daje możliwość relaksowania się w czasie jazdy. Przednie siedzenia wentylowane, podgrzewane, z pełną regulacją za pomocą wielu pstryczków można sobie wyregulować układ kręgosłupa, żeby tam nie uwierało. Wszystko to jest dostępne po lewej stronie fotela. Kierownica także regulowana elektrycznie i w momencie, kiedy wyłączacie samochód za pomocą magicznego przycisku stop, kierownica od was odjeżdża, fotel się wycofuje, no i macie łatwość wsiadania i wysiadania. Kiedy tylko uruchomicie znowu pojazd, wszystko wróci na swoje miejsce i da wam wygodę podróżowania pełną. To też śmieszna rzecz, że w przypadku tego samochodu nie ma tam żadnych takich udziwnień, które sprawiłyby, że człowiek musiałby sięgać po jakąś potężną instrukcję obsługi, a jest potężna, bo to wszystko jest bardzo intuicyjne. Wszystko jest tam, gdzie być powinno, daje się tym bez żadnego kłopotu sterować. Wyświetlacz na desce rozdzielczej potężny, na nim także informacja o tym, jak pracuje obecnie układ napędowy, czy jedziecie z prądu, czy jedziecie z silnika, czy jedziecie z obu napędów naraz, czy akurat w tym momencie samochód się ładuje. Zresztą przy naciśnięciu hamulca następuje odzyskiwanie energii do akumulatora. Zabawnie wygląda, kiedy ruszacie na przykład na jakimś podziemnym parkingu w totalnej ciszy i samochód przy małych obrotach, przy małej prędkości korzysta tylko z prądu. Dzisiaj miałem taką sytuację, kiedy to jeden z kolegów zapytał, czy to elektryczny samochód. Ja mówię, po części tak. I kiedy dodałem gazu, zapalił silnik, to się zresztą dzieje bardzo płynnie i natychmiast uruchomił się silnik spalinowy, podjechałem sobie pod górę, wyjeżdżając z garażu. Trzeba podkreślić jeszcze taką rzecz, że biegi zmieniają się w tym samochodzie bardzo, bardzo płynnie. Nie czuję się tego szarpnięcia przy zmianie biegów. Ja nawet miałem wrażenie, że to jest jakaś skrzynia biegów, która liniowo przepina biegi. Nie wiem, jak oni to zrobili, ale zrobili to genialnie. I jeszcze warte podkreślenia jedno. Takie wrażenie miałem kiedyś w Toyocie Suprze. Wydawało mi się, że samochód sportowy powinien mieć taką właściwość, że no jeżeli już jedzie po zakrętach i trzyma się w nich znakomicie, tak jak ten Lexus IS 300H Sport, dodam jeszcze, to no, powinien trzęść na wybojach. Okazuje się, że nie. Mimo bardzo niskich profili opon, to 35, cieniuteńkie jak plasterki, mimo tego, że w zakrętach prowadzi się znakomicie, daje poczucie komfortu. Na wybojach czujemy, jak ten samochód płynie. Byłbym Przerażony, że o jednym samochodzie mogę powiedzieć tyle pozytywnych rzeczy, tyle smaczków w nim znalazłem, tyle bardzo fajnych rozwiązań technicznych, że właściwie no, nie ma się do czego przyczepić. Nie byłbym sobą, gdybym czegoś nie znalazł, no więc znalazłem. Lusterka wsteczne w momencie, kiedy uruchamiacie rewers, czyli tam wsteczny bieg, opuszczają się dość znacznie. To niby ma pomagać, niemniej jednak przy parkowaniu na lusterka troszeczkę robotę utrudnia, między jakimiś słupkami ciężko się zmieścić. Próbowałem znaleźć w menu możliwość wyłączenia tej funkcji, nie znalazłem, ale to być może fakt, że nie czytałem tej opasłej instrukcji obsługi, pewnie gdzieś tam ta funkcja jest, niemniej jednak nie znalazłem jej i mordowałem się trochę. Chociaż trzeba przyznać, że duży wyświetlacz, który zajmuje się także pokazywaniem tego, co dzieje się za autem, razem z liniami, które pokazują bezpieczny tor jazdy, pewnie dałaby szansę zaparkowania bez gapienia się w lusterka. Niemniej jednak jakieś tam zaufanie jest. Samochód otoczony masą wszelkiego rodzaju czujników. Wiecie dokładnie, że zbliżacie się zbyt szybko do poprzedzającego was samochodu, ostrzega was, oj, jedziecie za bardzo agresywnie. Wszystko, począwszy od hamulców, przez zawieszenie, tutaj wielki pokłon dla Lexusa, przez komfort jazdy, przez poczucie takiego luksusu, w końcu to Lexus, i przez świadomość tego, że zarówno piękny przód z tym takim trochę nachalnym pyskiem, ale wcale nie kiczowatym, z tymi pięknymi światłami, z tym bardzo ładnym spoilerem, który wygląda prawie jak od samochodów jeżdżących w DTM-ie, tyłem także z jakimś dziwnym wynalazkiem a la spoiler, który dopełnia tego zestawu, z pięknymi przetłoczeniami na dolnej krawędzi drzwi, daje wrażenie, że jesteście u siebie w domu i kiedy wychodzicie przed swój dom i patrzycie na swój własny samochód stojący pod nim, mówicie: wow, wybrałem coś fajnego. To Lexus IS 300 H Sport w Automotośladzie.